Dziękuję Makmal za <coughs> 18 miesięcy, ziemniaczki, fryteczki. Szczerze wkurwia mnie ten kaszel i nie wiem, czy ja zaraz nie zamówię se. Ale wiecie co? Zamawiam gumy nikotynowej Desmoxan, rzucam palenie w chuj. Już mam dość tego kaszlu zażyganego. Rzucam palenie, nie troluję. O ile w aptece będą. Okej. Nicorette Classic Gum. 105 sztuk. Guma do żucia lecznicza. Nicorette Classic Gum. Nie wiem, czy one są dobre. Sleja zapytam. Czy one są dobre, te gumy, czy nie? No ale Slayprox tak rzucił palenie. Żółte gumy z nikotyną sobie wkładał gdzieś tam pod dziąsło, chwilę pogryzł. A po tam miesiącu przeszedł na Desmoxan i tyle. Ja nie jestem uzależniony od tego ruchu, że muszę do buzi coś brać. Szczerze, już palę tylko dla nikotyny. Już dawno nie mam przyjemności z palenia. Tylko kaszlę. <coughs> Dobra, zamawiam te gumy i Desmoxan i spróbujemy. Rzucam palenie. Serio, nie troluję. Rzucam jebane palenie. Zamawiam Desmoxan i gumy nikotynowe. 170 zł. Rzucam palenie. Ja nie troluję, ja was nie robię w chuj. Będzie dobrze. Da się rzucić palenie, grać w Lola i się chyba nie wkurwiać, tak? Będzie dobrze. Chyba. Dobra, biorę ostatnie buszki. <coughs> Buszki, kłębuszki. Trochę wkurwiony jestem, od kiedy rzuciłem palenie.
Samochód, dwukrotność.
Już mnie to irytuje.
Siedzę w Płocku na komisariacie, donos na ciebie i wjazd na chatę. Czasami tęsknię za chodzeniem i patrolem na Mazowieckiej.
<laughs> A te gumy nikotynowe, które kupiłem, one mają dużo nikotyny, czy ja będę miał niedosyt? <clears throat> Nie wiem, czy mam silną wolę. Ostatni raz rzucałem palenie 12 lat temu. Nie paliłem tydzień i jak wyszedłem ze znajomymi na miasto, to mi przy mordzie palili i gadali teksty, no ale byś se zapalił. I nie pykło. Trochę kutasy. Nie no, Epeta chyba nie muszę wywalać. No, chyba Desmoxan działa tak, że nie chcesz sięgnąć po palenie w sumie, nie? No, nie no, na stole go trzymać nie będę. <coughs> Dobra. <coughs> Schowałem ekiepa. Guma do żucia lecznicza. Jedna guma zawiera jako substancję czynną 4 mg nikotyny.
Ile to jest? Chuj wie, ile to w fajkach, ile w olejku, no nie wiem. 4 szlugi, jedna guma. To w sumie dość dużo. Ale ona przez cały ten efekt żucia mi da takie 4 fajki, czy z bomby tak jakbym 4 fajki naraz wypalił. Okej, nikotyna się wolno uwalnia. 5 gum masz paczkę szlugów. No to ja na pewno nie w przeliczeniu na e-papierosa na pewno nie wypalam paczki szlugów. Nie wiem ile. No ostatnio od kiedy kaszlę i się duszę, to mniej palę, nie? <coughs> To nie wiem, z 6 pewnie fajek, a pewnie jak nie miałem kaszlu i jarałem jak smok, to pewnie ta paczka byłaby. Tak, no palę co chwilę, ale biorę bucha 2, a papieros to masz od razu kilkadziesiąt buchów. Okej, zawiera sorbitol, dodatkowe informacje, lek nie zawiera cukru, podanie doustne. O, jest technika żucia. Gumę należy żuć wolno do momentu poczucia smaku. Czekaj chwilę. Dam w tytuł streama rzucam palenie, bo to jest wiekopomna chwila. Gumę należy żuć wolno do momentu poczucia smaku. Poczucia smaku? Gumę należy żuć wolno do momentu poczucia smaku. Następnie należy przerwać żucie i zatrzymać gumkę między dziąsłem a policzkiem. To ja smaku nie czuję od razu? Nie, chwila. Gumę należy żuć wolno do momentu poczucia smaku. Jakiego smaku? Następnie należy przerwać i zatrzymać gumę między dziąsłem a policzkiem. Należy zacząć żuć ponownie, gdy smak zniknie. Czynność tę należy powtarzać przez 30 minut. Gumę należy przestać żuć, gdy całkowicie straci smak. Okej, czyli żuję se, żuję powoli gumę. Poczuję jakiś smak, nie wiem. Daję se na dziąsło. Nie poczuję... Jak już nie będę czuł nic, to znowu ją pożuję i tak w kółko. Okej. Adesmoksan. Kyoto, dzięki za Prime, ziemniaczki, fryteczki. Ciąża i karmienie piersią. Jeśli pacjentka jest w ciąży lub karmi piersią, przypuszcza, że może być w ciąży lub gdy planuje mieć dziecko. To chyba mnie nie tyczy. Pierwszego, trzeciego dnia jedna tabletka co 2 godziny. <coughs> Maksymalna dawka dobowa 6 tabletek. Później czwarty, 12. dzień jedna tabletka co 2,5, później co 3, co 5 godzin, a później 2 tabletki na dobę. Okej. Chuj, nie wiem, czemu taką decyzję w ogóle podjąłem, żeby rzucić palenie. Dziewczynie też zaproponowałem, żeby rzuciła. Rzucamy palenie. Powiem tak, już w chuj męczy mnie ten kaszel, a wydaje mi się, że jak rzucę palenie, to dużo zyskam w zdrowiu. Kondycji, przestanę kaszleć jak debil, was pewnie też to już wkurwia. No na pewno się będę lepiej czuł z wydolnością. No na 100%. Jeśli ktoś chce, widzowie, jeśli ktoś chce, może rzucić ze mną. Jeśli taki padawan jak ja rzuca dzisiaj palenie z dupy, to może to zrobić ze mną.
Dobra, biorę tę gumę. Okej, czyli jeszcze raz. Żuję ją, aż poczuję smak. Jak poczuję smak, daję se przy dziąśle policzku i zostawiam tam, aż jak już nie będę czuł smaku, to znowu chwilę żuję. Jak poczuję smak i tak przez pół godziny. Ile tych gum biorę? W sumie to nie wiem. Dobra. Mam nadzieję, że chociaż smaczne te gumy. Szczerze. Pachnie jak guma turbo, przyrzekam. Pachnie jak guma turbo. Bez smaku. Smakuje jak guma turbo, ale bez cukru. Czyli sobie wyobraźcie, jaka tragedia. Dobra, pożułem. O! O! Dobra, trzymam przy policzku. I przy dziąśle. Kurwa, ile to ma nikotyny, do chuja pana. Czuję się, jakbym 3 fajki zjarał naraz. Szczerze. Czuję się, jakbym wyjarał 3 fajki. Ej, rzucę na 100% te palenie. A wiecie dlaczego? Bo przestało mi palenie sprawiać przyjemność tak jak kiedyś. Przede wszystkim przez ten jebany kaszel, a po drugie ekiepy mi się nudzą i przy pierwszej lepszej okazji kupuję jednorazówki, bo już tych ekiepów mi się nie chce jarać, a fajek po prostu nie lubię. O kurwa. Ja na pewno dobrze... Ja tutaj trzymam tą gumę. Wow, czuję duży przypływ nikotyny, ale trochę się boję tego. Mi serce tu zaczęło napierdalać. Dobra, to dla mojego zdrowia. Nie no, nie zawał, no kurde, jakbym wyjarał teraz 4 fajki naraz, to chyba <clears throat> bym nie dostał zawału. Kiedyś mój przyjaciel, jak palił w gimnazjum, nie? Popalał, a ojciec szprycha, nie? Se w kasze nie dał dmuchać, to poszedł, kupił paczkę fajek, ten ojciec jego, kazał usiąść z nim i nie ma kurwa, nie? I wypalić całą paczkę. Do końca liceum nie palił. Kazał mu wypalić paczkę przy nim całą. Nie wiem, ile pewnie mu to zajęło, ale odechciał mu się jarać. Ale w sumie chyba dobry sposób, nie? Nie, nie likuję mieszkania. House tour nie wiem, czy zrobię. Chyba zostawię sobie prywatność dla siebie w nowym mieszkaniu i house touru też chyba nie zrobię. Nie wiem, jakby jeszcze ludzie nie nagrywali wszystkich ogłoszeń ze strony, jak jakieś p***y psychiczni, to może. No tak to nie wiem. Ej, fajnie ta guma zaspokaja nikotynę, szczerze. Ale czegoś mi brakuje. Dymku. I słodyczy tego dymku. A jak będę nerwowy, widzowie, to mi wybaczycie, nie? Jak kogoś nakrzyczę. Dobra?
No ty kurwo. Ej, przepraszam, przepraszam, że wyzwałem tego ziomeczka z Syrii, serio. Podświadomość mi mówi, że powinienem być wkurwiony, że nie palę. Kurde, mam dość tej gumy. Dobra, idę oglądać mieszkanie, więc mutuję na razie mikro. Te tabletki dziwne są, bo dają mi więcej nikotyny niż potrzebuję. I na razie nie mam ochoty ich rzuć nawet. Ej, wydaje mi się, że powinienem zakupić sobie też gumy takie słodkie, zwykłe. Żeby mi gumy po prostu nie zbrzydły, bo te gumy są niedobre, to znaczy niedobre, no są jak guma turbo bez cukru, nie? Więc to nie byłby też głupi pomysł dla mnie. Kurde, ale w sumie ciekawi mnie, jak są te gumy nikotynowe, to czemu nie mogli tych gum sprawić, że są jakieś przyjemne w smaku, słodkie? Żebym się od gum nie uzależnił, czy jak? W sumie, bo nie wiem już. <laughs> Aptekę wpierdalam? No, gumy z nikotyną to nie jest jakieś lekarstwo. Nie lubię chyba smaku nikotyny. Trochę jakbyś pieprz jadł albo coś takiego. Ech, ale moja dziewczyna też będzie musiała rzucić, nie? Jak ja rzucam palenie. <laughs> Nie będzie palenia przy mnie, jak ja rzucam. No jak ja rzucam, no. <laughs> Dlaczego chamie? Nie no, jej to nie, to ona rzuci też. No jej raczej łatwiej przyjdzie rzucenie, bo mało pali. Glo trochę. <clears throat> No mi... No ja w teorii jestem biernym palaczem od, no, 12 lat, więc... No myślę, że kaszel ustanie, jak przestanę jarać, to na pewno. I no, i nie na pewno, kurde, po 2 dniach, nie? Myślę, że to będą tygodnie, może nawet miesiące. Ej! Zapomniałem o jednej rzeczy dzisiaj. Zapomniałem, że nic nie jadłem. Macie tak czasami, że wstajecie sobie o 9 i przypominacie sobie o 17, że jesteście głodni? Czy tylko jestem jakiś taki upo? <coughs> Nie, jebać catering. Można mieć przez tydzień, ale później już nie można tego jeść. Dobra widzowie, co byście sobie zjedli? Pizzkę. Ty, kiedy ostatni raz pizzę jadłem? Jestem tak głodny, że no zaraz mam pizzę. Czekamy na żarcie, jestem kurewsko głodny i brakuje... O, tak. O, Wygląda nieźle, ale jest bardzo, bardzo podobna do tych pizz, które się w Barabu je. Nie wiem, czy w Warszawie Barabu jest, w Poznaniu. A ta pizza w Barabu jest ok, tylko że ona w Barabu kosztuje maks 4 dychy, a tam za tą dałem 6, a wygląda tak samo, więc wolałbym mieć jakieś lepsze uniesienie jedzeniowe.
No ale no dobra, zobaczymy. Ja się mutuję, obejrzymy jakiś filmik i zjem.
To będzie dla mnie ok.
Uff, obżarłem się do pełna. I mnie giga zmuliło. Dobra. Powiem tak. Możecie teraz napisać XD, ale idę się położyć, bo potrzebuję tego. Idę się położyć. Mogłem wcześniej wyłączyć streama i nie żreć 10 minut, a wy czekacie, za co przepraszam. Ale potrzebuję się położyć. Serio. Nie będę palił. Idę i muszę się położyć. Po prostu. Bo jebałem pizzę na hita, a nic nie jadłem cały dzień i jest grubo. Jest grubo. Mam nadzieję, że źli na mnie nie będziecie jakoś. Bardzo dziękuję za wszystkie subiki, donajciki dzisiaj. Miło spędzony czas. A ja <coughs> idę się położyć. Dziękuję i sorki, że tak znienacka. Trzymajcie się i dziękuję za live'a. Dobranoc.